Jak miałem może z 12 lat, to moi znajomi opowiedzieli mi historię o pewnej stronie, na której są rzeczy, no niedozwolone do oglądania, tak ogólnie można by rzec. Ja jako ciekawski, taki mega ciekawy dzieciak stwierdziłem, dobra, w czym problem, żeby sobie na nią wejść? Jak sobie wszedłem na tą stronę, okazało się, widzowie, że wyskoczył mi mój numer IP, urządzenie, z którego w ogóle chciałem wejść na tą stronę i pojawiało się również ogromne zawiadomienie o tym, że jestem ścigany przez policję. I oczywiście obsrany, wiecie, wyłączyłem telefon i tak dalej, schowałem do plecaka, no i trzęsłem się do końca szkółki cały czas i jak wróciłem do domu, zamknąłem się na klucz, bo bałem się, że mnie pały zgarną. Były tam przede wszystkim różne pasty pisane przez użytkowników. Jest pewien kanał na YouTubie, który właśnie pożytkuje się tymi pastami, które były robione na tej stronie, czy właśnie na wykopie. Jest to kanał BEczKA, którego w ogóle w życiu nie oglądałem, dlatego widzowie, w dzisiejszym odcinku pierwszy raz obejrzę sobie Beczkę, zareaguję na to i generalnie, skoro BEczKA kradnie pasty, to ja ci ukradnę content. Później my to przemontujemy i wrzucimy na swój kanał i będzie git. Zostawcie, widzowie, lajka, zostawcie suba, jak lubicie Beczkę i chcecie, żebym więcej oglądał. I zobaczmy, widzowie. Zerwij z nią. Nie! Dobra, zobaczmy.
Sytuacja dawno temu. Ja około 18 level.
No.
Wracam do domu po spotkaniu z moją dziewczyną, z wielką malinką na szyi. Zauważa to stary i rzuca.
No kurde, ale ogromna, ty.
Zerwij z nią, jest głupia. Co? Ale dlaczego? Abi jest przecież super. Posłuchaj się ojca, jest głupia i masz z nią zerwać. Dalsze prośby o wyjaśnienie spełzają na niczym. Stary odchodzi. W ciągu dnia za każdym razem, gdy mnie mija, patrzy na malinkę i mi przypomina, że mam głupią dziewczynę i że mam z nią zerwać. Ja ciągle dopytuję dlaczego i o co mu chodzi. On tylko odchodzi z głupkowatym uśmieszkiem. Wieczór, nie wytrzymuję.
Stary sprankuje jakoś.
Idę do ojca i pytam. No dawaj, powiedz mi wreszcie, dlaczego niby jest głupia i mam z nią zerwać? Przecież to proste, bo nie wie gdzie ssać.
Ja pierdolę. Nie wiedziałem, co nadchodzi. Możliwe, że ona nie była fanką Gothica, że nie była graczką Gothica, bo wiecie, nie zadzieraj z fanem Gothica, bo gracz Gothica zrobi ci lód. Ja jestem bezbekiem tutaj, naprawdę, to jest niesamowite.
Cholera, sam nie wiem.
No, ale to jest dziwne, jak dziewczyny nie wiedzą, co ssać. Po co robić takie rany na szyję, jak na przykład można loda ekipy sobie kupić i jego na przykład se postać, bo jak gryziecie lody, to wam się tak nerwy coś tam dzieje i was bolą zęby wtedy, to nie wolno gryźć. Lody się ssie. <laughs> Uważaj, co pijesz. Ej, widzowie, właśnie, uważajcie, co pijecie, bo zawsze możecie na przykład wypić szczynę albo krew z okresu. <laughs> Jak niektóre zawodniczki High League.
Piłaś kiedyś krew?
Swoją z okresu.
Anon, nie pij tego świństwa! Ty wiesz, co tam jest!
O, kolka. Kolka zero tylko.
A kij w to wypijam do końca.
Ej, jesteście Team Pepsi czy Team Cola? Ja jestem Pepsi, tak szczerze. Napiszcie w komentarzu.
Takiego tam groźnego może być. Luk na składniki. O kurw, zawiera pontyfikatynian i kremówkowy i dwupapież Janka.
O nie!
Mówiłam ci, Anoni! Teraz musisz zostać papieżem!
Będzie miał żółtą mordę zaraz.
Nagle do pomieszczenia wskakuje biskup. Habemus papami.
O nie!
Kardynale Anoni.
To jest mój koszmar największy.
Podchodzi mamę. Klepie cię po plecach.
Wydziedziczam cię, ty watykańska kur...
Wypierdaj do papieżlandu!
<laughs>
Zrobię sobie burdel w twoim pokoju. Oczy zachodzą ci łzami, a dupa gównem.
Co tu się dzieje?
Biskup przerzuca cię przez bar, wsadza do bagażnika papa mobilu i jedzie. Do końca życia musisz zostać papieżem. A biskupi rozpali wszystkie szafy w Watykanie, żebyś nie mógł w nich płakać. Brak profitu.
Potężna inba. Niesamowite to było, naprawdę.
No ja Karola ukryłem, nie? Tak w razie co. Jak coś to wiecie, ja go nie wyrzuciłem, nie? Tylko dałem na bok. Dobra, chroń wejścia. Mój pierwszy raz? O, to zawsze ciekawe jest.
Mój pierwszy raz z gumką. Miałem 16 lat, albo coś około. Poszedłem do sklepu kupić paczkę gumek. Za ladą stała przepiękna kobieta, która najprawdopodobniej wiedziała, że nie mam doświadczenia w tych kwestiach.
No.
Podała mi paczkę i zapytała.
Wiesz, jak tego używać?
Szczerze odparłem. Nie. Tak więc otworzyła paczkę, wyjęła jednego i rozwinęła na kciuku.
I najlepiej potem sprawdź, czy dobrze się trzyma.
Najprawdopodobniej musiałem wyglądać na osobę, która nie do końca zrozumiała to, co powiedziała.
O kurde.
Więc rozejrzała się po sklepie, podeszła do drzwi i zamknęła je. Chwyciła mnie za rękę i wciągnęła na zaplecze, gdzie zdjęła z siebie bluzkę. Spojrzała na mnie i zapytała.
Podjarało cię to?
No cóż, byłem tak zaskoczony tym wszystkim, że tylko kiwnąłem głową. Wtedy powiedziała...
Czas nałożyć gumkę.
Kiedy ją nakładałem, ona z siebie wszystko zrzuciła i położyła się na stole.
No dawaj, nie mamy zbyt wiele czasu.
Tak więc położyłem się na niej. To było cudowne. Szkoda, że nie wytrzymałem zbyt długo.
Puf.
I było po sprawie. Spojrzała się na mnie przerażona.
Jesteś pewien, że nałożyłeś gumkę?
No pewnie.
O nie! I samu to też tak zakładałeś, co nie? Że aż tyle dzieciaków teraz masz. Pozdrawiam serdecznie. Ej, ale napiszcie w komentarzu tak albo nie, jeśli wstydzicie się iść do sklepu i poprosić o takie rzeczy. Ja na przykład zawsze jak zamawiałem, jak to mówił Krzysztof Kononowicz, Erosy, se tak myślę, kurde, wstydzę się.
Mam tu Erosa.
I mi dziewczyna musiała uświadomić ostatnio i mówi:
Filip, nie masz się wstydzić, że ty kupujesz prezerwatywy, ty masz wejść jak szef, bo to ty zaraz będziesz.
to jest zajebiste podejście. Sąsiad z piętra niżej? Ej, ja mam przypał z sąsiadami, widzowie, obejrzyjmy to sobie.
Mieszkam w bloku na trzecim piętrze i pracuję na zmianę popołudniową.
Aha. Ej, bez kitu, ja też.
28 level here. W pewną sobotę starszy ode mnie sąsiad, mieszkający piętro pode mną, z którym zawsze utrzymywałem dobre stosunki.
Aha.
Dzień dobry i te sprawy.
A, dobre stosunki, no.
Nawarczał na mnie. Dziennie przez pana chodzę niewyspany i wnerwiony. Bo jak się kładzie pan późno w nocy spać, to ja już w tym czasie dawno śpię. I zrzuca pan z nóg laczki na podłogę. I to robi taki huk, że stawia mnie na równe nogi. Jako że staram się być kulturalny i utrzymywać dobre stosunki z sąsiadami, bo czasem pomogą.
Nasi to akurat tak nie działają, nie? Nasi to wiecie, potrafią przyjść na przykład, wysypać nam szlugi na wycieraczkę. Tak, była taka sytuacja. Nasi sąsiedzi potrafią nasrać nam na bramę wjazdową do garażu.
What?
Legitnie, jeśli nie znacie tej historii, to long story short, była taka sytuacja, że raz wychodzimy z domu i jest legitnie gówno pod bramą wjazdową i generalnie papier porozrzucany po wycieraniu dupy. Zajebiści sąsiedzi, naprawdę niesamowici. Nigdy nie prosiłem sąsiada o nic. Nigdy, totalnie. Tutaj też. A w domu rodzinnym to już w ogóle miałem p***nego sąsiada, który nawet przeskakiwał przez płot z siekierą do mojego ojca. Piękny Nowy Targ.
Jednak w poniedziałek po powrocie z pracy, kładąc się do łóżka około godziny pierwszej, znowu odruchowo zrzuciłem jeden laczek.
Oho.
Jak huknął, to sobie przypomniałem o tej sytuacji, więc drugiego delikatnie położyłem na podłodze, mając nadzieję, że nie obudziłem sąsiada z piętra niżej.
Ojejku. Niedobrze.
Wziąłem swojego Maca, oglądałem beczkę, sprawdzałem skrzynkę mailową, a na koniec obejrzałem jakiś film, który polecił mi znajomy z pracy. Film się skończył około godziny 3:30, po czym odłożyłem laptopa na szafkę nocną.
No.
Na Napiłem się wody, zgasiłem światło i położyłem się spać.
Ty, i o co chodzi teraz?
Leżąc wtulony w poduszkę i powoli zasypiając, myślałem o następnym dniu, obowiązkach, które na mnie czekają, o ważnym spotkaniu z szefem w pracy.
I o wkurzonym sąsiedzie?
Już prawie zasnąłem, gdy nagle słyszę, jak sąsiad z dołu drze się na całe gardło. Panie, zlituj się pan! I zrzuć pan wreszcie tego drugiego!
A, okej. No taka właśnie sytuacja. Ja naprawdę z sąsiadami nigdy nie miałem pod górkę. Co? Co ja pierdolę? Zawsze z sąsiadami, widzowie, ja miałem pod górkę. Nieważne gdzie mieszkałem, zawsze było pod górkę. Tutaj jest w miarę okej. Poza tym, że przychodzi sąsiadka, która chyba była lekko wstawiona i generalnie drze mordę na dworka, że
O, impreza majowa, od 3 dni imprezujecie.
gdzie mieliśmy imprezę tylko jednego wieczoru, to nie wiem, może ona imprezuje i <laughs> może jej zostało. Albo nie wiem, może ma jakieś dźwięki w głowie. Jej alter ego namawiam do tego. Nie mam pojęcia, widzowie, ale sąsiedzi rzeczywiście unlucky sytuacja. Ijo, ijo, bagiety jadą? To po mnie te parę lat temu, co?
Bądź mno. Anon level 21.
No, ile?
Palisz sobie ten słynny krzak do chichotu.
A, no to...
Mega zjebany. Nie zauważasz, że dym wydostaje się na klatkę schodową.
Śmieszne papieroski, co?
Reklamy na TVN-ie. I Janusz wychodzi ze śmieciami. Czuję na klatce marihuanę. Halo bagiety, <laughs> proszę przyjeżdżać na tu so! Wiu, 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 bagiety jadą. Pukanie do drzwi. Co do k***y.
Oho.
Policja, proszę otworzyć drzwi. Otwieram.
No to jest takie aktualne do tego, co się stało ostatnio. Tylko że pewnie tutaj u tego gościa znajdą sobie trochę mało, a u pewnej influencerki... <coughs> No znaleziono brokułów 40 gramów i zamknięto jakiegoś tam chłopa.
Welcome to the Gulag.
Pewnie wiecie, o co chodzi, bo niektórzy o tym nagrali na przykład.
W samych majtach.
O kurde, ale majty zajebiste.
Posterunkowy Kowalski, no pan, proszę się ubrać. Dostaliśmy zgłoszenie, że pali pan konopie. Gonitwa myśli.
Oho.
Nawet tutaj czuję konopie. Proszę się ubrać. Co? Ale panie posterunkowy, pan nic nie rozumie. Wyciągam z majtek woreczek strunowy. To jest magiczna torebka brokułu. Co? Co pan za bzdury opowiada? Gleba, gleba, gleba! Zaraz, zaraz, zaraz. Zaczynam tłumaczyć. Jak tylko próbuję się go pozbyć, to on do mnie wraca.
Oho.
Proszę zobaczyć. Ciągnę go za rękę do kibla. Proszę zobaczyć.
Oho, i co?
Wrzucam woreczek do muszli. Spuszczam wodę. Stoję i nic nie robię. Posterunkowy się rozgląda dookoła. No i gdzie te konopie? Jakie konopie? Oż ty!
<laughs> Zajebiste! To jest dobra taktyka, ale myślę, że w tym stanie to raczej nie myślisz tak szybko. Moich ziomków kiedyś jak gonili jacyś ci. Jak to się nazywa? No wiecie, o co chodzi. Kryminalni, o! Mojego ziomka kiedyś gonili kryminalni, co nie? No i miał przy sobie trochę rzeczy pewnych, że tak powiem. No i co? No i gówno. W sensie gówno było później. Z tymi rzeczami w środku, bo jak gonili, to zdążył je zjeść. Je wysrał. Pozbył się w ten sposób materiałów dowodowych. Zajebiście. Przejdźmy dalej do oglądania. Biedny chłopiec tutaj.
Cieplutki piątkowy wieczór. Idziesz sobie chodnikiem.
O, takie lubię najbardziej.
Na ławce siedzi mały chłopiec, a obok niego rudy kot, bez jednego oka.
O.
Czasem go widywałeś pod swoim blokiem.
Smutne.
Chłopaczek ma jakieś 140 cm wzrostu. Jest wychudzony i ma na sobie brudną, dziurawą, granatową kurtkę. Wydaje się smutny.
O.
I patrzy na ciebie tymi wielkimi oczami. Siadasz obok chłopca, witasz się i przedstawiasz. On wydaje się kulturalny i miły. Próbuje udawać, że jest w dobrym humorze. Pytasz, dlaczego tak sam tutaj siedzi. Chłopiec z niechęcią opowiada ci swoją historię.
Level 11, Maciek.
Ciągłe awantury doprowadzają mnie na skraj szaleństwa. Już od długiego czasu mam ochotę bohatyrnąć, ale nie chcę zostawiać mamy.
O, biedny Maciek.
Ojciec mnie bije, odkąd tylko się urodziłem.
Będzie magik, podejrzewam, że będzie za 2 lata.
Będzie magik, będzie magik.
Obiecałem mamie, że będę się uczyć i kiedyś z nią ucieknę, ale taty nie pozwala mi się uczyć.
No.
Cały czas pije i każe mi biegać po alkohol.
O. A co to za piwo jest? Złoty denar? <laughs> Piliście kiedyś złotego denara? Ja się boję, że można umrzeć, jak to wypijesz. To jest chyba najtańsze piwo, nie? Złoty denar. <laughs> Wygląd, zapach, smak. Ludzie oceniają tutaj piwo.
Nie polecam. Po konsumpcji nazajutrz łeb napalaj brzuch.
Jest strona oceńpiwo.pl. Ludzie tutaj robią ranking piwa. I chłopy oceniają w skali od 1 do 10. Na przykład piszą komentarze typu:
Jak na moje wyczucie, to dobre połączenie smaku do oceny. Generalnie póki co piwo poprawne.
kocham piwo kobiety i... O. Kurde widzowie, czekałem na taką okazję całe życie. Poczekajcie chwilę. O! Niesamowita ta koszulka jest. Halo! Piwo dzwoni.
Pytasz, czy jest głodny. Jest mi głupio o cokolwiek prosić. Szanujesz za jego kulturę osobistą. Mimo pochodzenia z takiej rodziny. Dajesz mu 5 zł na jakąś bułkę, bo tyle akurat masz w kieszeni. I obiecujesz, że tą noc będzie mógł spędzić u ciebie. Mówisz, że poczekasz tutaj i zajmiesz się kotem, a on niech idzie do sklepu. Chłopiec jest bardzo ucieszony.
Dziękuję.
Biegnie radośnie w stronę sklepu. Bierzesz kota pod pachę i spierasz w podskokach do domu. Straciłem 5 złotych, ale zdobyłem zajebistego rudego kota pirata. Czuj dobrze, syn.
Pamiętam, że kiedyś był ktoś taki jak pastolektor i właśnie on pasty czytał. I później się pojawiła beczka i gość zaczął robić animacje właśnie do tych past przeróżnych. Ej, tak było. Czy to jest jedna i ta sama osoba? Czy trafiliśmy na jedną i tą samą osobę, tylko w innej rzeczywistości? Nie mam pojęcia, naprawdę, nie mam pojęcia.
Czy jakiekolwiek dwie rzeczy mogą być nieodróżnialne?
Dobra, to jakim jestem napojem?
Jak Metin zniszczył moje życie? Widzowie, to jest gra, która rzeczywiście zniszczyła mi życie. Musimy to obejrzeć.
Akt pierwszy, Ano level 11.
Akt pierwszy. O, to ja, bez kitu.
Kolega spod bazy chwali się, że odkrył nową gierkę. Metin. Idziemy po lekcjach oblukać. Wtedy on odpala Fubu kontra Czerwony Smok.
O, no, Fubu Czerwony Smok to była...
Jak on tego smoka pokonał. Wow, co jest, ale koks.
Fubu Czerwony Smok. Ja walę, widzowie, ja naprawdę oglądałem to z... Ręce.
Kumpel mówi, że nie warto iść na globala.
Nie no, gościu, na globalu się grało normalnie. Jeden level się wbijało 2 tygodnie.
Jeżeli to ma być priv, to wybór mógł być tylko jeden. Balmora.pl. Wracam do domu i wbijam na kompa napalony, że dzisiaj zagram.
No, to ja to samo.
Pobieranie status. Bieda.jpg. Następnego dnia wracam ze szkoły.
I pobrane.
Wciągam się jak nigdy. Gram ile tylko się da. Jak jestem w szkole, to myślę tylko o jednym.
No. To samo.
Metin Balmora. Jak tylko wracam do domu, odpalam kompa, to widzę tylko jedno. Metin Balmora. Tak się zatraciłem pewnego dnia, że skończyłem grać dopiero jak się zrobiło widno XD.
To samo. To samo.
Patrzę na zegarek, 7:15, czas do szkoły.
To samo.
Siedzę jak zombie, bo całą noc grałem. Przed oczami widzę tylko metiny. Facetka się mnie pyta na przyrodzie.
Gdzie występują głodne wilki?
To samo.
Ja z pewnością w głosie odpowiadam jej, że w M1.
W M1.
Cała klasa się śmieje.
No!
Facetka patrzy na mnie jak na debila.
Siadaj, a jedynka!
Wkręciłem się tak mocno, że ledwo zdałem XD. Jednak pewna sobota zmieniła wszystko.
To samo. O!
Nakręcony, że weekend i że 2 dni grania non-stop.
No.
Lecę do szopa. Dokonuję transakcji pieniężnej w Biedronce. Na chipsy i kole.
PaySafe Card.
Świecę kasjerce kartą stałego klienta.
A, dobra.
Rachunek mniejszy o 20 groszy. Profit. Wracam na kompa. Spotkałem wielkiego wojownika. Level 67, który dzierżył zajebisty miecz.
O kurde. Plus 9.
Plus 9, który świecił się jak choinka.
O! No.
Napisał do mnie wiadomość i poczułem przypływ adrenaliny.
Pewnie chciał sklonować ci itema, co?
Zapytał, jaki mam miecz. No to mu pokazałem i wtedy on zapytał:
Chcesz mieć takie dwa?
O!
Pokazać ci, jak się kopiuje itemy?
O!
Tego dnia oprócz godności straciłem też broń.
Widzicie?
Załamany porażką zacząłem drążyć temat i znalazłem to.
No.
Young Hack.
Miałem dokładnie tak samo. W sensie, ja się nigdy nie dałem oskamować na to klonowanie itemów, bo byłem zbyt bystrym kidem. Szkoda, że tylko dzieciakiem byłem bystrym i mi się to zatrzymało, tak samo jak wzrost w pewnym momencie. Kiedyś byłem totalnie bystrym dzieciakiem. Totalnie takim big brainem, co nie? I urosłem do 1,70 m i szybko mi się głos zrobił i tak dalej. I nagle stanąłem. Okazało się, że wszyscy mnie przerośli i mam teraz 1,75 m. No a Young Haka pytałem się w kafejce internetowej w Nowym Targu koło rynku, czy mają. Jakieś chłopaczki mi powiedziały, że mają. Później mieli moje konto.
Niestety nie działał. Następnego dnia rano zobaczyłem, że z jakiegoś powodu moje konto zostało ukradzione. Koniec gry, kropka sad, akt drugi. Ano level 13.
To samo.
Mamy w domu nowy komputer, jednak młodsze rodzeństwo ciągle go okupuje.
O, 2 lata później.
Małpy razem silne, więc we troje ciągle na mnie kablują. Wracam do starego komputera.
O, i Metin.
Moim oczom ukazuje się ta jedna magiczna ikona. Balmora.pl. Postanowiłem tym razem zmienić podejście. Będę udawał dziewczynę. Tworzę postać szamanki.
Miałem mówić, że teraz weźmie, zrobi szamankę, będzie trollował ludzi, ale tak się robiło, widzowie.
Takie przekręty się kiedyś robiło.
Teraz youtuberzy planują czy plan A, czy plan B, czy plan C. Sprzedają jakieś skamy na przykład, a kiedyś youtuberzy właśnie robili to. Tworzyli postać z największymi cyckami w grze i ustawiali sobie nick Julka2137.
Już liczę przyszłe dochody z procederu. Znalazłem takiego s***a, lat chyba z 17, jak dobrze pamiętam.
No.
Chłop był w jednej z najlepszych gildii na serwerze. Miał mnóstwo pieniędzy. Nie mogłem tak po prostu wypalić.
Uuu.
Dawaj itemki.
Urabiałem takiego chyba z kilka tygodni, aż wyżebrałem najdroższe itemy na serwie i dużo yangów.
Wow.
Później zrobiłem drugą postać i większość tych itemków i kasy sobie przerzuciłem.
Co je przełożyłeś?
Kilka dni nie wchodziłem na szamankę i trochę źle się czułem.
No.
Tak opierałem z tego naiwnego biedaka, napalonego na laskę.
I pewnie wziął, później zaczął pisać do tego typa jako on i podawał się za kogoś tam i mówił, że to jest jego siostra, albo kuzynka, albo znajoma.
Powiedziałem, że mój brat, ja w mojej drugiej postaci XD, też tu gra. Odpaliłem drugiego Metina i zakumplowałem się z nim XD. Później sporadycznie wchodziłem na szamankę, aż w końcu powiedziałem mu, że siostra wyjechała na studia XD.
To jest takie rel! To jest takie rel!
Przez następne kilka lat chłop był moim najlepszym metinowym kumplem, ale nigdy nie wyjawiłem mu prawdy. Akt trzeci, level 19.
O, 19.
Metin to moje życie. Właśnie nie zdałem matury, bo gram w Metina. Nie mam pracy, bo gram w Metina.
To samo.
Metin to moja praca.
To samo miałem. Jak miałem maturę, grałem w Metina. Dlatego matematykę przewaliłem.
Mój kanał jak zaczął lecieć, to robiłem wtedy Metina i dostawałem pieniądze z promowania serwerów i to była moja praca akurat wtedy.
Cała moja rodzina katuje, żebym poszedł do normalnej pracy. A ja nie chcę stać na kasie jak frajer.
No.
Wolę grać w Metina. Ale coś odjebało Wigilię. To przekracza ludzkie pojęcie.
O, co się stało?
Normalne, sympatyczne, rodzinne święto. Ojciec z wujkiem o 17, zanim kolacja się zaczęła, już robią drugą flaszkę XD.
Zaczęli pić. No.
Ja oczywiście nie mogę zejść z kompa, bo trwa event świąteczny. Podczas takiego eventu kasa wpada jak szalona.
No, trzeba dropić szkaty.
Wujo z ojcem na o 18 stwierdzają, że dość. Wpadają we dwóch do mojego pokoju i chcą mnie na siłę wyciągnąć do stołu. Ja nie mogę na to pozwolić, bo stracę event, więc robię co mogę. Miałem takie stare krzesło drewniane, nawet nie komputerowe.
Oho. <laughs>
Szarpiąc się z wujem, zajebałem mu tym krzesłem, aż się połamało.
O kurwa.
Niestety był tak napierdolony, że niewiele sobie z tego zrobił XD. Wtedy dostał szału i złapał za mojego kompa. Komputer został wypierdolony przez okno, rozbijając wcześniej szybę.
Nie!
Do pokoju wpadła matka z ciotką i mało nie dostały zawału, widząc, co tu się odpierdala.
Ale to nowy komputer.
Wujek czerwony jak sok pomidorowy próbuje mnie dogonić i z***ać mi moim monitorem. Ja już walczę tylko o życie. Wujka goni ciotka, próbując mu zajebać szmatką przez łeb, jakby to miało jakoś pomóc w jego opanowaniu XD.
Co tu się dzieje w ogóle? Święta w każdym polskim domu, be like.
Akt czwarty. Epilog. Unlevel 23. Po opuszczeniu odwyku wróciłem do domu.
O.
Jakoś się ogarnąłem.
3 lata, 4 lata na odwyku.
Poznałem Lożkę. Była młodsza o jeden level. Okazało się, że też grała w Metina, więc bajera była skręcona.
O.
Graliśmy nawet na tym samym serwie, więc łatwo.
Dla S.
Tak dobrze nam szło, że oświadczyłem się jej.
W McDonaldzie.
Zajadała się frytkami w maku. 13.08.2021. Ten dzień miał być wyjątkowym dniem w moim życiu.
Niesamowite.
Jednak pewnego dnia przeglądam sobie Face'a i widzę to. Balmora startuje z nowym projektem.
No nie!
13.08.2021. Amadeusz Ferrari na Fame MMA siedzi w koszulce Balmora. Cały internet gada o Balmora.
<laughs>
Jakiś typ nagrywa filmik, w którym z lodówki wyskakuje Balmora XD. Wybór był prosty. Zostałem singlem i mając 23 level ciągle gram w Metina. Brak profitu.
Balmora to serwer Fubu, a wiecie, bubu dubu. Dobra widzowie, myślę, że wystarczy nam tyle tego wspaniałego oglądania. Ja naprawdę mega się zajawiłem, szczególnie tą ostatnią historią. Pamiętajcie o lajku, o sobie, o komentarzu i kanał Beczki. Chyba nie muszę wam zostawiać nigdzie, ale zostawiam w opisie, więc możecie obejrzeć inne jakieś rzeczy. Do widzenia widzowie, kocham was i pamiętajcie, kiedy mam czas, to gram, a czas ciągle mam.